Siemka, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dobra, mniejsza. Witam w każdym razie w drugim odcinku naszego maratonu i zapraszam oczywiście do subskrypcji, którą znajdziecie gdzie ten przycisk znajdziecie gdzieś tutaj, tu na dole ekranu. I no przepraszam, że nie dokopałem się tam do tamtego miejsca, no ale ło, to już połowę tego zjechałem. Dobra, w każdym razie wybierzemy się niedługo na odcinek eksplorowy. W tym obiecałem, że zrobię... No to w sumie też by było fajne. Ładny blok. Ingenious. Obiecałem, że zrobię to. I to tyle? Serio? Tylko tyle? Naprawdę? Dobrze, zatem, żebym nie wybierał się na nasz poligon z pustymi rękoma, zrobimy sobie jeszcze, może to by było fajne. Ale czy ja mam Weepwood Flower? Mam jeden. Także wybierzemy się na poszukiwanie leafich. Tak, leafich. Zrobimy tutaj to. Feral Pixie Fur. Też gdzieś znajdziemy na pewno jedno. A asfalt zaraz się przekonam, jak to działa. Poszukamy przy okazji także lodu. O, mogę zrobić to. Zobaczymy, jak to działa. Też sprawdzimy. Kurczę, szkoda, bo myślałem, że liczyłem na to, że mi to coś odblokuje. Ale trudno. Nie zawsze się udaje. Tutaj to TNT. Jest napisane, że jest stalaktyt albo słabszy. Zejdziemy, zobaczymy, ile to potrafi wysadzić właśnie w naszej kopalni.
Bo uważam to za odpowiednie miejsce. Tu mamy stalaktyty, poziom stalaktytów. A tu jest nasza jaskinia. Zaraz będzie. I w naszej jaskini właśnie postawimy tą bombę. Zobaczymy, co ona potrafi zrobić. Także jesteśmy już na miejscu. Tutaj coś mi się pałęta, mianowicie dwóch oczaków. Nimi się nie przejmujemy. Możemy im natomiast postawić bombę. Ej, panowie. Macie. I jak można było się przekonać, faktycznie wysadzaj wodę. Ale to nie jest dobre żelazo. No, jak mogliśmy się przekonać, wysadza ona faktycznie stalaktyty. Ona. Bomba. No w sumie tak. Dobra, bo w tej japie tu utknę i zaraz nie wyjdę i sprawdzimy, czy rozwala ta bomba coś jeszcze. A mówiąc coś jeszcze... Ej, gdzie ja jestem? I się zgubiłem. A mówiąc coś jeszcze... O, tu, tak, tutaj byłem. Pójdźmy szlakiem pochodni. Dojdziemy najprawdopodobniej do ślepej uliczki. Dobra. Doszliśmy do ślepej uliczki, albo poszedłem tędy. Tutaj było pełno węgla, to pamiętam. Węgiel nam aktualnie nie jest żadnej. Tak, ale pomimo tego, że nie zadają nam one żadnych obrażeń, te potwory, to ich umiejętności cały czas na nas działają. Dobra, wiecie co, nie chce mi się. Nie chce mi się sprawdzić, zatem tak, pojawimy się tutaj. I możemy zejść głębiej do naszej kopalni, zobaczyć, czy wysadzi to lawę. Tutaj na... O, właśnie. Czy wysadzi to coś na tym poziomie. Widzę, że jest tutaj nasz kochany przyjaciel z kryształem. Kipa on się nazywał, jeżeli dobrze pamiętam.
Tu jest lawa, można się w niej wykąpać, chyba do tego służy. I zejdźmy tutaj w to miejsce. Odejdźmy kawałek. I nic. Nie chciałbym, żeby żaden z tych dwóch wskaźników doszedł do końca. Także wiemy już, że nie działa. Nie chcę się po tej wodzie wracać. Tak, rozleniwiłem się. Chwila. Moment. Czy ja nie mam kogoś na dachu? O, ty tu skąd? Czym ty jesteś? Skąd ty tu? Corrupted Miro. Skąd to tu się wzięło? Ale to jest mocne. Corruption Dust. What the fuck? Okej. Ja już nie mam pytań. Schodzę tutaj do siebie, ci będzie bezpiecznie. Tutaj żadne gówno mi na mordę nie wyleci. Pójdźmy do naszego magazynu. Ładnie to wygląda, uważam. Uważam, że w Radiu Z. <laughs> Nie, dobra. Chodźmy za... Co ja robię ze sobą? Zatem tak, mamy teleporty do pierwszej bazy w lesie liściastym, do tutaj poligonu, do bazy trzeciej, która jest w trakcie budowy, właściwie jest skończona. I tutaj jest wyjście do tej sawanny, gdzie nie idziemy. To pójdźmy na poligon testowy. O, tu jest właśnie ten blok asfaltu, tak mi się wydaje. Im głębiej kopiesz, tym bardziej jest niebezpiecznie. No zgodzę się. Pamiętaj, aha, tak. <clears throat> Tak, faktycznie, to tak działa, ten touchstone. I należy pamiętać, żeby go postawić, bo inaczej się dzieją dziwne i złe rzeczy. Także zobaczmy, jak działa ten asfalt. Stawmy z niego może taką drogę.
Także w tym miejscu mamy oto drogę z asfaltu. I co ona nam daje? Czy ona coś nam daje? No jesteśmy na niej nieco szybsi, tak? Dobrze. Raz, dwa, trzy. W 3 sekundy ten dystans. Na asfalcie. Raz, dwa. No, tyle co nic. Mamy też nowy ładunek wybuchowy. Łap. Dokładnie. Który jest nieco mocniejszy, więc spróbujmy przetestować go w kanionie. I uwaga, ciekawa sprawa, w kanionie, no tu się nic nie stało, w kanionie nocą nie pojawiają się potwory. Czyli tutaj ten obszar jest bezpieczny nocą. Nie ma żadnych potworów. Poza tymi, co już się zespiły, nie pojawiają się żadne kolejne. Nie ma tutaj, nie ma wtedy tych Dusty Debili. Właśnie tu jest Dusty Debil. Dust Debil. Tak, Dust Debil. Dokładnie. Tu jest kolejny i na nim przetestujemy ładunek wybuchowy. Swoją drogą, żelazny miecz jest całkiem fajną bronią. Mocno bije ta bomba. Kilka uderzeń miecza, także wróćmy z powrotem. <clears throat> I od naszej drugiej bazy potrzebujemy lodu. Zatem nie, od naszej pierwszej bazy jest dobre chyba miejsce? Nie, nie, na wschód trzeba było iść chyba. Nie pamiętam już. W każdym razie. O, Resistance Potion. Było coś o nim napisane, nie zdążyłem przeczytać. Zatem możemy się w tym momencie udać. Tak, możemy się udać. Nie wiem, po co ja tu poszedłem. Aha, opróżnić trochę ekwipunek? Nie. Po co to komu? Chociaż w sumie sulfur, chociaż to bym odłożył, bo mi będzie zajmować miejsce w ekwipunku i może przeszkadzać. Zatem. Aha, i jeszcze jest ten...
Odłóżmy też to, co nam się nie przyda. Czyli tutaj to, Glob of Goo, Crystal Shardy, kość, gdzie, twiny, tu nie tu. Ten Corruption Dust nie i ciekawi mnie, skąd się tam wziął ten mobek w ogóle, bo to jest interesująca sprawa. <clears throat> Zatem możemy iść do... Właśnie, pokażę wam tą bazę na drzewach. I w tym miejscu zakończymy, a w następnym sobie trochę poeksplorujemy. To jest baza numer 3. Jeszcze zobaczę, ile trwa odcinek. Nie, aż takiego krótkiego odcinka to chyba nie będę wrzucać. Zobaczymy sobie tą trzecią malutką bazę, poeksplorujemy tam trochę, może znajdziemy te świnki, na których mi tak bardzo zależy. A jest to baza wykonana z Mayan Trim and Mayan Accent, czyli takie majowe coś, no i dziurawych drzew. Tamte rzeczy akurat patrzyłem sobie w store, co jest, i patrzę, o, rzeczy za zero, za darmo. Grzechem by było nie skorzystać. Dobra, czy ja przeżyję ten upadek? Chyba tak. Owszem. Teraz o. Bo w tej grze występują świnie. Występują chore liście. I występują dziki. Nie dziku? A tu jest drugi dzik. O. <laughs> Już mamy dwa pixie skiny. Zatem... Aha, ja potrzebuję Weepwood Flower. A Weepwood Flower można uzyskać z... Weź mi tu nie podskakuj, świnko. Coś jeszcze zabiłem. Stój! Mossy Lepi można uzyskać. Weepwood Flower. Czasem jest szansa na to, że on wydropi. Tak. Randomowe jaskinie. Biorąc pod uwagę, że to jest Explosive Bomb. O, on ucieka, a nie walczy. Jest to Explosive Armor Piercing Bomb. Aha, aha, bo Explosive to jest to słabsza. O Jezu! Dziczołe ptoki.
Zdziczoły ptok. Weźmy już jeszcze tutaj te dziki rozwalmy. To jest feral, a to faktycznie. To ta gra w tym momencie ma sens. Jeden dobry rzut bombą może skrócić walkę o naprawdę dużo czasu. Pixie skiny, czy tam jak to się... Czy Feral Pixie Fur właściwie, to jest futro bardziej niż skóra, ale nie będę się kłócić. Całkowicie zmieniają... Zmieniają, co ja chciałem... Wyglądają całkiem fajnie właściwie. Stój! Kipa, stój! Ale jestem tylko twoim przyjacielem. O jeny. Już zaczynam mieć ścinki przez tą grę. Jak za dużo mobków mnie goni albo ja atakuję. O! O! Całkiem ciekawa rzecz. Można się wspinać po lianach. Ale bomby nie działają tak, jak sądziłem. Nie, nie działają. A tam i tak dam sobie z nimi radę. No. Tak więc... Kurczę, chciałem zrobić tą bombę. Oj, ja latam. On lata, on fruwa. Także chciałem zrobić tą bombę, ale tu nie ma nigdzie tych liśćców. Zatem... No cóż. Bomba pojawi się w następnym odcinku. Ej, te kwiaty świecą. Żol. To jest zwykły Leafy, a ja nie chcę zwykłego Leafiego, ja chcę chorego Leafiego. Będziemy go od dzisiaj tak nazywać. On się jakoś inaczej nazywa, ale to jest chory Leafy, bo jest zielony i lecą z niego takie dziwne bąbelki, więc wydaje się, że jest chory. Albo trujący. Albo jedno i drugie. Także ja wejdę sobie może nie do wody, tylko na bezpieczną lianę.
I wrócę do domu, czym zakończymy odcinek. Zatem żegnam was. Cześć! Jeśli dotrwałeś bądź dotrwałaś do końca tego wspaniałego odcinka, możesz być z siebie dumny bądź dumna. Dziękuję za to bardzo serdecznie. Z tej strony Ciemny Ninja. Zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!